Dzień dobry, Maja Gojtowska. Witam Państwa serdecznie w podcaście Łączy Nas Zdrowie z tarasu naszego partnera, gospodarza enel-medu. Będziemy dzisiaj rozmawiać o zdrowiu właśnie. Wspólnie z moimi gościniami zastanowimy się, kto żyje bardziej zdrowo, które z pokoleń żyje bardziej zdrowo, jak patrzymy na odpoczynek, na profilaktykę, no i na autorytety medyczne. Moimi i Państwa gościniami są dzisiaj Klaudia Grabarczyk, specjalistka do spraw zmiany zawodowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Monika Świerszcz, Świerszcz, menadżerka zespołu H R.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję, że przyjęłyście zaproszenie. Powiedzcie mi tak na początek, czy podejście do zdrowia fizycznego między pokoleniami jest widoczne? Czy ci młodzi, najmłodsi na rynku pracy patrzą na zdrowie fizyczne inaczej niż ci najstarsi uczestnicy rynku pracy? Monika.
Myślę, że tak. Ze swojej perspektywy, ze z perspektywy swojej firmy dostrzegam pewne różnice. Siłą rzeczy starsi silversi o to zdrowie dbają trochę inaczej i te, często to już jest tak, że to nie jest nawet profilaktyka, tylko to już staje się leczenie, do, dotykają nas różne z wiekiem schorzenia, dolegliwości. <clears throat> Natomiast młodzi ludzie wbrew pozorom podchodzą do zdrowia też bardzo poważnie. To nie jest tak, że oni je ignorują, że jest im co, to, to nie jest ważne w ich życiu. Natomiast przykładają więcej wagi do tego, żeby to zdrowie zachować i szukają możliwości tego, żeby, żeby żyć lepiej, bardziej komfortowo i w lepszym, w lepszym zdrowiu być dłużej.
Mhm. Klaudia, coś byś dorzuciła do tego?
E, tak, ja bym w ogóle zaczęła od tego, że ja bym nie rozgraniczała zdrowia fizycznego ze zdrowiem psychicznym, bo dla mnie to jest po prostu jedność. I de facto tak jak się patrzy na grupy wiekowe, e, i też na tą jedność w kontekście naszego zdrowia, no to faktycznie można widzieć tylko różną dynamikę w, w, w tym połączeniu, prawda? Bo e, często tak jest, że jeśli cierpimy fizycznie, e, psychicznie, to najczęściej później w konsekwencji nasze ciało daje nam wyraźne skutki i jakieś oznaki, symptomy. Mm, I tutaj, tak jak patrząc na te pokolenia, no to widać, że ta dynamika może by, bywa różna. E, fajne jest to, że silversi coraz większą wagę przykładają i e, zwiększają też swoją świadomość w kontekście obserwowania siebie pod kątem emocji, psychiki, mentala, tak szeroko rozumianego. To, co młode pokolenie ma, można powiedzieć, bardzo łatwo dostępne.
E, natomiast faktycznie, faktycznie tutaj, więc widzę tutaj te, te, tą różnorodność taką i taką zmienność, bym powiedziała, właśnie w, w tych kategoriach. Natomiast jedno pokolenie i drugie pokolenie i w ogóle my wszyscy w moim poczuciu, na tyle ile słyszę na rozmowach, na spotkaniach z ludźmi, e, w temacie zmiany, no to o, o, o tej kondycji swojej, swojego ciała, swojej, swojego mentala mówimy coraz więcej i coraz głośniej. Zresztą często też jest tak, <laughs> że właśnie to, że zaczyna, e, czuję się w ogóle jakoś zakleszczona, już jestem zmęczona, czuję się przepracowana, czuję się wypalona, czuję, że moje ciało daje mi wyraźne symptomy, boli mnie brzuch, boli mnie ciało, czuję spięcia. To jest często powodem, e, dla którego na przykład dana osoba decyduje się dokonać pewnej zmiany zawodowej albo w ogóle coś przebudować w kontekście swojej ścieżki kariery.
Dobra, no ale skoro my jako społeczeństwo jesteśmy coraz bardziej świadomi, ci najmłodsi pewnie trochę bardziej, ci bardziej dojrzali uczą się, być może nawet na swoich błędach, to czy profilaktyka zdrowotna w miejscu pracy to jeszcze powinien być temat? Czy to jest jeszcze taki, taki obszar, o którym my powinniśmy mówić i powinniśmy edukować? Czy profilaktyka, profilaktyka zdrowotna to jest coś, co jest pewnym standardem i to się w Polsce ma świetnie i w ogóle już odrobiliśmy wszystkie lekcje i możemy się zająć kolejnymi, e, kolejnymi tematami. Monika wznosi oczy do nieba. <laughs>
Oj nie, oj nie, to na pewno nie jest temat załatwiony.
Tak.
Ja jestem H R-ówką w firmie farmaceutycznej, która teoretycznie no, powinna być firmą bliższą zdrowiu, profilaktyce, dbaniu o pacjentów i tak jest. Natomiast patrząc na, na to, my jako też firma bardzo wiele robimy w kierunku profilaktyki, pewnie o tym też będziemy rozmawiać. Natomiast to, to nie jest tak, że, że to jest, to jest nawyk, szczególnie u, u młodych ludzi. W badaniu, w, w raporcie enel-medu, że tak powiem, wynikiem było to, że nie, nie, że tak powiem, nie badamy się profilaktycznie, ponieważ nie mamy dostępu do N F Z-u. W przypadku firm, tak jak moja, która korzysta z pakietów medycznych, to nie jest tematem, tak? Natomiast drugim problemem jest czas. I czas jest ewidentnie przeszkodą w profilaktyce, szczególnie u młodych ludzi, tak? Nawet jeżeli już umawiają się ta, na tą wizytę, to najczęściej coś wypada, wpada, znajomi, spotkania e, są odwoływane. Także to, co robią firmy, e, tak powiem, dokładają tej świadomości profilaktycznej, jest e, przeogromnie ważne. Ja zauważam, już kolejny rok, w, w, w tym roku zrobiliśmy takie badania profilaktyczne w firmie, w siedzibie firmy, gdzie w ubiegłym roku można było przebadać znamiona i był gabinet U S G. I w ubiegłym roku skorzystało z osiemdziesięciu osób trzydzieści pięć. W tym roku powtórzyliśmy, to było, można było zrobić badania krwi i U S G i tych osób było sześćdziesiąt.
Więc jakby i, i wszyscy są zachwyceni tym, że nie trzeba nigdzie pójść, że do nich przy, przyszło. Jeżeli organizujemy szczepienia, to też jest super, tak? Ja nie muszę nigdzie pójść, więc to jest też czasem tak, że, że po prostu coś kliknie. W firmie się mówi o tym, nie wiem, że trzeba badać poziom cukru, że trzeba mierzyć ciśnienie. To są, można powiedzieć, truizmy, o których słyszymy wszędzie, ale czasem potrzeba impulsu, tak? Ja też gdzieś kiedyś usłyszałam dobrą tradycję, rób przegląd co roku w okolicach urodzin. I to robię, i tego się trzymam, tak? Więc y, uważam, że jest nie, nie do przecenienia i nawet, y, no nie wiem, nie spodziewam się, że w najbliższym czasie nasza świadomość urośnie do takiego poziomu, że będzie można przestać o tym mówić.
No, no dobrze, ale czy to trochę nie jest tak, no bo ten pracodawca ma robić coraz więcej, tak? Oczekujemy nie dość, że już płaci coraz więcej z roku na rok, coraz więcej za, za pracę, no to oczekujemy dzisiaj, że ten pracodawca będzie uczył, szkolił, przypominał o profilaktyce zdrowotnej i ja już słyszę te głosy wielu, wielu pracodawców. I co jeszcze? Czy to inwestowanie w profilaktykę rzeczywiście się firmom opłaca, Klaudia?
Z mojej perspektywy i, i z moich obserwacji i doświadczenia absolutnie tak, no bo jeśli nie będziemy mieć tego pracownika, no to kim będziemy ten biznes budować, tak? To jest w ogóle taka pod-, podstawowa zasada, więc oczywiście, e, tworzenie mo-, możliwości i sposobności, żeby ten pracownik mógł korzystać z tych, e, nowych narzędzi, bo to też w jakiś sposób są nowe narzędzia, które budują nasz biznes i budują naszą dzisiaj kulturę w organizacji, jest, uważam, bardzo dobrym trendem, e, i bardzo też ciekawym kierunkiem, a ponadto, no, wracając do tematu, jeśli nie będziemy mieli pracownika, to musimy go znowu zrekrutować, czyli wchodzimy w koszty, tak? Więc pytanie, co nam się bardziej opłaca. W moim odczuciu, e, inwestowanie w tą relację, którą z pracownikiem mamy, tak? Ten, ten nasz, ten kontrakt, który się toczy, który się tworzy, no bo bez tego, no to zostajemy z niczym i na nowo musimy powtarzać cykl, więc profilaktyka, profilaktyka, profilaktyka.
No ale czy to nie jest tak, że inwestowanie w taką profilaktykę jest jednak drogie, tak? Bo najczęściej słyszymy, kiedy, kiedy ja przeglądam sobie media branżowe i czytam o inicjatywach z obszaru profilaktyki zdrowotnej, no to słyszę o wielkich brandach, za którymi stoją dużo większe budżety. No na przykład Biedronka w zeszłym roku przebadała profilaktycznie, tak jak ty mówiłaś o skali sześćdziesięciu, tak mniej niż stu pracowników, no to Biedronka przebadała ponad dwadzieścia tysięcy swoich pracowników. No i z tego się robi ogromna skala, no ale za tą skalą stoją koszty. I teraz pytanie, czy ta profilaktyka, dbanie o profilaktykę w miejscu pracy przez pracodawcę, to są zawsze aż takie koszty, czy to można robić, tak wiecie, jak lubimy najbardziej, niskobudżetowo?
To może ja podam przykład, tak, bo takich inicjatyw, tak jak mówię, staramy się robić naprawdę bardzo dużo i od, od tak jak mówisz, no pewnie kosztochłonnych badań profilaktycznych do akcji pod tytułem jesienią ubiegłego roku wszyscy pracownicy mężczyźni dostali niebieskie parasolki, w październiku kobiety różowe i poszliśmy na spacer do Łazienek. I przekaz był taki: noś parasol profilaktycznie, bo może zacznie padać. Profilaktycznie się przebadaj, bo może zachorujesz. I ten koszt w zasadzie był żaden, tak? Jakby, ale to jest taka, taki pomysł, że być może jak w tej torebce tą różową parasolkę zobaczysz, to może ci kliknie i pomyśli, kurczę, dostałem tą parasolkę po coś, tak? Nie wiem, akcja pod tytułem malutkiego za grosze lokalizatora, znajdź swój klucz, klucz do zdrowia, tak? To są takie pomysły, które gdzieś w ludziach budują różne, różne skojarzenia, tak? I mówię, one, one nie, to, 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 nie, to, to nie są jakieś ogromne koszty. Webinary, które prowadzimy, nie wiem, z, ze specjalistami, którzy, którzy mówią o tym, nie wiem, że warto dobrze się odżywiać w kontekście cukrzycy, tak? Że warto dbać o swój sen, który jest podstawą, tak? To jest, no, to, to są takie rzeczy, które, które nie kosztują i oczywiście to jest coś, co ja często powtarzam w firmie, takie przysłowie, że konia można doprowadzić do wodopoju, ale za niego się nie napijesz. I tak samo jest trochę z tym, z tą informacją i z tą profilaktyką. Można dużo mówić, przekazywać, czy wezmę coś z tego i czy za tym będzie moja akcja. No to jest dru- druga strona, ale to, to nie są duże koszty. To nie są duże koszty.
Klaudia, czy profilaktyka kosztuje, czy głównie kosztuje nasz czas?
Myślę, że zdecydowanie czas, natomiast ja faktycznie nie mam tutaj aż takiej jakichś case'ów, które mo-, którym mogę, mogę się podzielić, bo pracuję jako konsultantka zewnętrzna, więc nie stoi za mną żadna organizacja, ale zawsze słucham uważnie osób, które są wokół mnie, badam rynek, pytam rynek, więc też zbieram swoje dane i tutaj podobnie do, do, do Moniki, jak gdyby mm, śmieję się, że, że właśnie przychodzą tematy same, bo przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania, przypomniałam sobie w ogóle, słuchajcie, mój case. Dwa miesiące temu spotkałam się z kobietą, z którą pracowałyśmy kiedyś razem i ona dzisiaj właśnie zajmuje się budowaniem nowej świadomości właśnie u pracodawców, oferując usługi medyczne właśnie w miejscu pracy, więc pracownicy dostają komplet badań, tak? Okulistyka, właśnie jakieś podstawowe badania, badania krwi czy, czy U S G. I firmy to bardzo często um, oferują swoim pracownikom w ramach budżetów e, socjalnych, które dotychczas były wykorzystywane na tak zwane integracje, na wyjazdówki, na hotele, na różne team buildingi. I okazuje się, że no właśnie jest na to duże przyzwolenie, jest duża chęć, pracownicy są bardzo zadowoleni, wręcz powiem wprost, często wolą skorzystać z usługi medycznej, aniżeli jechać na kolejną integrację. Więc wydaje mi się, że ten trend zdecydowanie otwiera zupełnie nowe połączenia, pokazuje nam nowe potrzeby, no i już się osadza coraz mocniej w organizacjach.
No bo to też jest tak, że dofinansowanie do prywatnej opieki medycznej przynajmniej w tych dużych miastach, ale myślę, że też w mniejszych miastach w Polsce to jest pewien standard, ale jak pokazują wyniki badania MedOnet, tylko dziewiętnaście procent Polaków, którzy mają już to dofinansowanie, mają prywatną opiekę medyczną, mogą z niej korzystać, finalnie dociera do placówek medycznych i wykonuje badania profilaktyczne. No o czym to świadczy? No, na pewno swoje ma tutaj, e, swoją rzecz tutaj odgrywa czas, o którym ty, Monika, mówiłaś. Jesteśmy tak zajęci, e, że to zdrowie jest absolutnie na ostatnim miejscu. Czy coś jeszcze, Klaudia, byś, byś tutaj dorzuciła?
Myślę, że czas i właśnie ta nasza zajętość, bo to też widzę w, mo- w moim obszarze, tak, zmiana zawodowa, kiedy już czujemy się totalnie tak pod ścianą, dosłownie, no to, no to często się te zmiany zaczynają dziać. I śmieszne jest to, że właśnie, bo mam przyjemność też prowadzić pewien program, gdzie pomagam ludziom przejść tę zmianę i są to osoby, które były bardzo aktywne zawodowo przez wiele, wiele lat i teraz no właśnie są w okresie uczenia się do nowej roli, do nowej roli technologicznej, więc w okresie zmniejszonej aktywności zawodowej. Jak się spotykamy, wiadomo, na poszczególnych etapach i z poszczególnymi tematami, to bardzo często słyszę: kurczę, Klaudia, dwadzieścia lat tyrałam w organizacji, nie, nie miałam czasu, jakoś organizowałam sobie to życie, a teraz zobacz, nie pracuję, a ja nie mam czasu, bo się okazało, że ja mam tyle rzeczy do nadrobienia i teraz zajęłam się sobą, badania, mam więcej czasu na hobby, bo okazało się, że w końcu mogę dotknąć czegoś, co jest dla mnie ważne, ja zupełnie inaczej funkcjonuję. Jak gdyby nie mam tego czasu w ciągu dnia, bo te godziny, załóżmy dziewiąta, siedemnasta, są wypełnione mną, ja sama sobie je pięknie wypełniam, ale okazuje się, że moje życie jest zupełnie inne, tak? Jak gdyby odkrywam zupełnie nowe rzeczy, więc ja myślę, że to jest cały czas ta świadomość, budowanie siebie, fokus na, na sobie, jak gdyby przyglądanie się też sobie i też takie zmiana tego bieguna na bardziej wewnątrz sterowność niż zewnątrz sterowność. A zobaczcie, w organizacji my jesteśmy cały czas zewnątrz sterowni, my cały czas robimy coś pod kogoś, dla kogoś. Tutaj są takie mechanizmy, trochę z pogranicza psychologii bym powiedziała, ale faktycznie, faktycznie ten czas tutaj inaczej delegowany, inaczej pożytkowany, uczy nas zupełnie nowych, daje nam nowe wnioski.
E, a co ze strachem? Chciałam się...
Ale właśnie, ja chciałam, chciałam dodać, że mm, oczywiście, tak jak powiedziałam, czas na pewno. No ale jest sytuacja komfortowa, tak? Przyjeżdża gabinet do, do pracy, y, pracodawca wyraża zgodę, dlaczego się nie badam, tak? Więc ja myślę, że ciągle niestety jest coś takiego, kurczę, nie będę się badał, bo jeszcze mi coś wykryją, tak? Jakby to jest na pewno jeden powód. Jest też, jest też coś takiego, że jakby czuję się dobrze, jestem sprawny, ćwiczę, jakby nie mam powodów do tego, żeby, żeby to robić. To myślę, że to ciągle, ciągle niestety pokutuje i może bardziej u tych no, przysłowiowych silversów, tak? Że ci starsi no jednak mają takie poczucie, że no nie, nie będę szukał, bo na pewno mi coś, mi coś znajdą. To, to, to ja to słyszę i, i też gdzieś taka właśnie obawa. Też myślę, że, że ci, ci, ci starsi pracownicy gdzieś mają taką czasem trochę wstyd. E, organizowaliśmy takie warsztaty profilaktyczne, gdzie fundacja zorganizowała nam takie praktyczne ćwiczenia na fantomach dotyczące badania piersi i badania jąder.
No, tak jak kobiety trochę są bardziej, że tak powiem, otwarte i chętne, no to wśród panów, no przełamanie tego takiego wstydu, no jest dość, powiedziałabym, duże, tak? To, to,
Ale ile o nowotworach piersi się mówi w, w przestrzeni publicznej, prawda?
to prawda, to prawda.
Ten temat, ten temat jest obecny.
I, i też właśnie fajne jest to, że dla młodych ludzi często autorytet, autorytetem jest, nie wiem, znany, znany lekarz, profesor, ale też słuchają kolegów, tak? Czyli tak jak powiedziałam, rok temu tych osób było trzydzieści, teraz było ich sześćdziesiąt, bo jednak, nie wiem, ktoś wykrył znamię, ktoś poszedł do lekarza po, pogłębić badania. To widać, że to działa, że to nic się złego nie dzieje, więc no, gdzieś ta taka buduje się taką świadomość trochę, trochę oddolnie.
A no właśnie, bo wywołałaś temat autorytetów, o które ja chciałam zapytać. Czy z waszej perspektywy, gdy patrzymy sobie na różne pokolenia Polaków w miejscu pracy, to widoczne jest ich różne podejście do autorytetów? No właśnie, kto jest dzisiaj autorytetem dla Polaka, autorytetem medycznym dla, dla, dla Polaka w miejscu pracy? Klaudia.
No to jest dobre pytanie i tak chyba muszę się <laughs> zastanowić, żeby na nie odpowiedzieć, bo tego jakoś tak nie badam i ciężko, nic na pierwszą myśl nie przychodzi. No, myślę, że Silversi oczywiście wiadomo, mm, mają większą otwartość do tego, żeby sięgnąć po tą profesjonalną pomoc medyczną. Młodsi szukają, pewnie są bardziej też dzisiaj nastawieni na, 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 na patrzenie na różne inne alternatywne sposoby bardziej, ale nie, nie mam jakoś bardzo wnikliwych obserwacji w tym obszarze.
Mhm. Okej. Monika?
Mnie też trudno może mówić o takich ewidentnych badaniach, ale gdzieś tam kiedyś jakiś raport czytając, opowiem o tym, bo mnie to zaskoczyło. Wydawało mi się, że ci młodzi ludzie, którzy są w tych mediach społecznościowych bardziej aktywni, że, że nie wiem, no mogą czerpać źródło takich wiedzy z, od instagramerów, followersów jakichś tam, prawda, key opinion leader, ale y, okazało się, że jednak nie. I myślę, że to też wynika z ich świadomości tego, że te, że tak powiem, polecenia e, internetowe niekoniecznie są zawsze czarno-białe. To za tym idzie biznes, tak? No, no, no wiemy, że, że jakby polecamy coś, bo marka nam to zleca. Więc paradoksalnie młodzi ludzie, którzy mają dostęp, no bardzo sprawnie poruszając się w, w świecie internetu, szukają profesjonalnych autorytetów medycznych. Ja też widzę, zapraszając profesorów na, na wykład dotyczący cukrzycy czy, czy, czy właśnie nadciśnienia tętniczego, spotykamy się z bardzo takim pozytywnym i dobrym odbiorem, że to jest jakby rzetelne. I też myślę, że to pokolenie Silversów, sama jestem przedstawicielem, w niektórych, że tak powiem, sprawach już ma takie poczucie, że wie lepiej, że coś już przeżyło, że tam i, no okej, badania badaniami, ale ja tam już wiem.
Siła doświadczenia życiowego.
Siła doświadczenia, czosnek, prawda, różne rzeczy pomagają. To też widać na przykład, jeżeli chodzi o zwolnienia lekarskie. My pewne rzeczy rozchodzimy, tak? A to przejdzie tam, tu prześpię, przeleżę, miodu się napiję, napiję się herbaty z, z miodem. Natomiast młodzi ludzie bardzo często biorą po prostu, są przeziębieni, biorą zwolnienie, wracają do zdrowia, wracają do pracy, tak? To jest, to jest troszkę inne, inne podejście.
Raport, raport Enel-Medu nam tutaj przychodzi z pomocą, jeśli chodzi o odsetek dni wolnych na L cztery do pięć, do pięciu dni, no to w przypadku pokolenia Z to jest osiemnaście procent, a w przypadku Silversów to jest dziewięć procent.
No właśnie, no właśnie, tak, to, tak.
Więc ta, ta różnica w podejściu do chorowania jest bardzo, bardzo, bardzo widoczna.
Mhm.
A dopytam ciebie, no bo mówisz, że organizujecie różnego rodzaju spotkania z ekspertami. Czy są jakieś takie problemy zdrowotne, które cieszą się największym zainteresowaniem? <laughs> Na co chorujemy najbardziej i co nas najbardziej ciekawi, martwi?
Na co, no, tutaj Klaudia poruszyła ten temat, ja jakby przy pierwszym pytaniu te, te, tego zdrowia psychicznego nie poruszyłam, a myślę, że ono jest bardzo ważne i, i my od, w zasadzie od pandemii, czyli już kawałek czasu oferujemy, na, oferujemy naszym pracownikom dostęp do um, wsparcia psychologicznego, takiej dedykowanej linii i tak powiem z, no, z dużym, no nie chcę powiedzieć niepokojem, no bo dobrze, że to jest i z tego korzystamy, ale korzystamy w sposób ciągły od tych kilku lat i, i widać, widać tę potrzebę. Więc te tematy takie mm, zdrowia takiego psychicznego, mentalnego, te, takiego dbania o swój dobrostan, o sen, o dobre odżywianie. Też taki podjęliśmy takie wyzwanie wiosenne z takiej aktywności, żebyśmy codziennie ćwiczyli, tak? To jest trochę współzawodnictwo, no gdzieś tam... I, i muszę powiedzieć, że młodzi ludzie dużo bardziej w to weszli, tak? Czyli bardziej się wkręcili. Też, też pewnie e, tutaj też rozmawialiśmy, że ta karta multisportu, tych, tych ćwiczeń dla młodych ludzi jest kluczowa. Oni mają taką potrzebę, więc ta, ta część taka well-beingowa i, mm, i taka zdrowia psychicznego, myślę, że ta tych młodych ludzi jest bardzo ważna i interesująca. No ale też nie ukrywajmy, że temat otyłości, cukrzycy jest, no, jest powszechny, tak? Więc spotkanie z dietetykiem, które mieliśmy, też było, du, cieszyło się dużym zainteresowaniem. Du, dużo potem dyskutowaliśmy, siedząc wspólnie na lunchu, co kto je i dlaczego. E, więc myślę, że te takie choroby, no, cywilizacyjne nadciśnienie, to, to, to dotyczy nas. No i niestety siedzący tryb życia, wszyscy mamy problem z kręgosłupem.
No tak, absolutnie. To jest, to jest choroba każdego, kto, kto ma pozycję siedzącą w pracy. Klaudia, ale ja ciebie o to zdrowie psychiczne chciałam, chciałam zapytać. Czy ty widzisz wzrost świadomości? No bo pomagasz ludziom w procesie zmiany zawodowej.
No i myślę sobie, patrząc znów na dane, Instytut Gallupa informuje, że jeden na dwóch menadżerów na świecie jest wypalony zawodowo, że do tej zmiany może często dochodzić, no właśnie ze względu na pewne wypalenie. Coś, coś się kończy i szukamy, szukamy nowej drogi. Tak, tak jest?
Tak jest, tak jest, bardzo często tak jest i to jest właśnie trochę taki, mam wrażenie, taki pokłosie tego kultu pracy, w jakim wzrastaliśmy. Sama też w tym wzrastałam, więc temat znam tak z własnego, własnej skóry i faktycznie mam takie poczucie, że w ogóle to też jest, no, to się zaczyna i ja spotykam ludzi, którzy przychodzą do mnie i mówią: Klaudia, wiesz co, popracujmy, bo kurczę, mam stanowisko, mam fajną pracę, osiągnąłem pozycję, zarabiam super kasę, jestem w takim miejscu, w którym wymarzyłem sobie być dziesięć lat wstecz, ale ja nie mam żadnej satysfakcji, w ogóle wiesz co, to moje życie jest jałowe, tutaj się nic nie dzieje w ogóle i nie wiem, w jakim kierunku mam pójść, więc no, to, to jest ten moment startowy. I absolutnie no, mental jest podstawą do tego, żeby dalej otworzyć kolejne procesy. Ja bym jeszcze tylko chciała się odnieść do, tutaj do tych zwolnień, bo one były bardzo fajne, bo faktycznie też jak się nam zmienia świadomość, bardzo często słyszę na spotkaniach, kiedy ktoś mówi, tak, nie chodziłem na zwolnienia, nie, ale zmądrzałem i zacząłem korzystać z tego L cztery, albo przede wszystkim druga sprawa, poza zwolnieniami, urlopy. Mamy lato, tak, więc jakim sensem jest kitrać urlopy z roku na rok, nie, nie korzystać z tego przywileju? No, my musimy odpoczywać, my musimy robić sobie przerwy, my musimy robić sobie pauzy, bo jeśli tego nie robimy, no to właśnie doprowadzamy się do momentu tego wypalenia, zmęczenia, braku satysfakcji, braku tej, tego poczucia sprawczości, braku celu w tym, co robimy, no a jednak jakby nie patrzeć statystycznie, praca, aktywność zawodowa zajmuje nam, zobaczcie, ile procent naszego życia, więc to, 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 to nie da się bez tego dobrze ułożyć sobie życia, nie da się bez tego mówić dobrze o w ogóle dobrostanie, to, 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 to się nie da.
A, a jak, jakie kroki powinien podjąć pracodawca, który widzi w swoim zespole, no właśnie, pierwsze takie oznaki wypalenia zawodowego i widzi te pierwsze takie głosy, że ludzie teoretycznie mający wszystko i będący dokładnie tam, gdzie chcieli być, no nie czują, nie czują nic, czują głównie zmęczenie. Co może zrobić pracodawca, żeby, żeby z tym tematem sobie, sobie poradzić? Od czego zacząć?
Ja myślę, że w ogóle fajną opcją jest danie możliwości konsultacji z osobami z zewnątrz, bo często lider, który prowadzi zespół, no to wiadomo, że ten lider ma zabezpiecza swoje interesy, czyli ma cele, ma targety, ma rzeczy, które musi dowieść, więc tym samym nie oczekujmy od niego, że on będzie sprawdzał kondycję psychiczną. Będzie, bo sprawdza, ale to nie jest jego priorytetem. Każdy z nas ma obowiązek dbać o siebie. Takie jest moje, tak, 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 taką zasadę wyznaję, więc de facto um, będąc pracownicą, a byłam przez wiele lat przecież pracownicą, byłam też szefową, więc jak gdyby znam różne perspektywy. Ja wiem, że jak gdyby danie możliwości skorzystania z kogoś z zewnątrz daje bardzo fajne efekty. Poza tym no też taka moja rola. Ja jako mentorka dzisiaj prowadzę ludzi i nagle się pojawiam jako taki, taki człowiek neutralny, taki ktoś, kto pewne rzeczy przeżył, doświadczył, ma perspektywę z różnych środowisk zawodowych.
I wtedy się zaczyna w ogóle otwarcie. Ludzie zaczynają płakać, pojawiają się łzy, otwierają się, bo po prostu mają kogoś, kto rozumie, ale jest postronny, nie oceni, nie będzie to implikowało później na moje dalsze bycie w tej organizacji. Więc uważam, że właśnie sięganie po mm, osoby zewnętrzne, po rozwiązania tak zwane trzecie, jest na to jakimś, jakimś, jakimś remedium.
Mhm.
Mhm.
Monika?
Ja nie chcę tutaj z wysokiego C uderzać, ale myślę, że to mm, wypalenie zawodowe częściej i szybciej wydarza się w organizacjach z, z pewną kulturą organizacyjną. I tutaj myślę, że no od tego jakby trzeba zacząć, tak? I, i, i myślę, że aczkolwiek dowiedziałam się, że to nie jest powszechne, ale ta zmiana optyki, tak? Że, że pracują u nas nie pracownicy, ale ludzie. Ludzie, którzy mają rodziny, którzy mają problemy, którzy no, po prostu są ludźmi, tak? Więc jakby wspieranie ich we wszystkich tych obszarach, o czym mówimy, i w zdrowiu, i w zdrowiu psychicznym, i w możliwości rozwoju, ale nie rozwoju tylko zawodowego, ale takiego po prostu ludzkiego i dawanie im takiej przestrzeni do tego, żeby mieli czas chociażby, nie wiem, na czytanie książek, tak, i jakiejś takiej inspiracji, żeby te szkolenia, które mamy, nie dotyczyły tylko, nie wiem, umiejętności sprzedażowych, umiejętności negocjacji, et cetera, ale żeby było miejsce na to, żeby, nie wiem, spotkać się z człowiekiem, który opowie, jak można w, słuchać, szukać ptaków w przyrodzie, albo, nie wiem, jak rozmawiać z dzieckiem, który, które dorasta. Myślę, że to się od tego zaczyna. Jeżeli stworzymy kulturę organizacyjną, w której ludzie będą ludźmi, to oczywiście <clears throat> nie da stuprocentowej gwarancji, że do tego wypalenia nie dojdzie, ale na pewno będzie to minimalizowało.
No właśnie, bo kultura zjada strategię na śniadanie i z tą myślą Państwa zostawiam. Moimi gościniami były Klaudia Grabarczyk i Monika Świerszcz. Bardzo dziękuję za obecność, a my słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Łączy nas zdrowie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Do usłyszenia. Maja Gojtowska.